Cześć, z tej strony Mateusz Gawełczyk, dietetyk sportowy oraz były pływak z 16-letnim doświadczeniem w tej pięknej dyscyplinie sportu. Być może mieliśmy przyjemność się już spotkać podczas jednego ze szkoleń dla pływaków, które przeprowadzałem przez ostatnie kilka lat w całej Polsce. Chciałbym przedstawić Ci coś, nad czym pracowałem przez ostatnie kilka miesięcy, a co jest kwintesencją mojej wiedzy i doświadczenia w temacie żywienia i suplementacji pływaków. Przez ostatnie kilka lat przeprowadziłem kilkadziesiąt szkoleń dla pływaków w całej Polsce, m.in. współpracując z Fundacją Otylii Jędrzejczak w ramach Otylia Swim Tour, przeprowadzając szkolenia dla szkół Mistrzostwa Sportowego w Szczecinie, Krakowie, Oświęcimiu czy Lublinie, występując w różnych klubach, które zapraszały mnie na indywidualne prelekcje dla zawodników, czy też na największej konferencji w Polsce dla trenerów pływania. To właśnie na bazie tych wszystkich wystąpień stworzyłem kurs dla pływaków, ich rodziców oraz trenerów, który w prosty i przystępny sposób zarówno od teorii, jak i praktyki przedstawia tematykę żywienia w pływaniu. Podczas kolejnych lekcji z kursu dowiesz się, jak prawidłowo uzupełniać płyny i jakie będą skutki niewłaściwej ich podaży, jak ocenić poziom nawodnienia, ile powinieneś jeść i co się stanie, jeżeli dostarczana ilość energii przez Ciebie będzie niewystarczająca, jak powinieneś skomponować swoją dietę, jak możesz poprawić regenerację i skomponować posiłek po zakończonej jednostce treningowej, czy w Twojej diecie jest miejsce na słodycze, jakie suplementy są wskazane do stosowania u pływaków, kiedy rozpocząć suplementację i jak prawidłowo stosować suplementy, jakie ryzyko wiąże się ze stosowaniem suplementacji, jak dostosować swoje żywienie w dniu startu, co jeść pomiędzy startami na zawodach, czym uzupełniać dietę podczas zgrupowań, jakie przekąski zabrać ze sobą na podróż, jak skomponować swoją dietę na co dzień. Ponadto dostaniesz przykładowy plan żywieniowy. Jest to wyjątkowy produkt stworzony dla pływaka, od pływaka i jestem pewien, że w ten sposób dołożę niewielką cegiełkę w drodze do Twojego sportowego mistrzostwa. Zapraszam!